Dzień dobry moje drogie skorpiony, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na październik. Kochani, zanim przejdziemy jednak do kart, chciałabym tylko poinformować pokrótce, że mniej więcej od połowy grudnia, najpóźniej od Bożego Narodzenia i realnie aż do marca, być może nawet kwietnia, nie będę wykonywać czytań indywidualnych, konsultacji prywatnych. No, z uwagi na różnego rodzaju zaplanowane na początek przyszłego roku sprawy osobiste. I teraz tak, będę wykonywać czytania tarotowo-astrologiczne i astrologiczno-tarotowe raczej, czyli te, które wykonujemy z panem Tomaszem we współpracy z kanału Spokojnie, to tylko Astrologia. Będę odpowiadać na pytania osobom, które wspierają działalność mojego kanału za pośrednictwem opcji numer 3, czyli zadaj pytanie. Oraz oczywiście, że będę odpowiadać na zapotrzebowanie jakby klientów moich, którzy wracają do mnie raz na jakiś czas ze swoją potrzebą, stałych klientów. I teraz tak, tej informacji nie będę Wam powtarzać za każdym razem w każdym filmie. Ja ją po prostu zamieszczę, raczej będę zamieszczać w opisie filmu, żebyście mieli to na uwadze, bo to może być ważne z tytułu chociażby końca roku i tym, że no, mój wolumen czasowy będzie mocno ograniczony. I cóż jeszcze? I teraz już przechodzimy do rzeczy. Przede mną talie, których będę używała w czytaniu na październik dla Was. To z myślą specjalnie o osobach, które pytają mnie w komentarzach po prostu, jakich talii użyłam, więc bardzo proszę, możecie sobie zrobić screen. Do tej wersji jest dostępna wersja Vimeo, gdzie będzie krzyż celtycki i gdzie będziemy zajmować się tylko i wyłącznie sprawami miłości. Na YouTube bowiem odczytujemy energie ogólne. Ogólnie sprawami miłości i tak będziemy się zajmować jeszcze w październiku przecież, bo romantyczna tygodniówka i inne filmy podpowiedzą nam co i jak. Zaczniemy od przesłań dla Was, moje drogie skorpiony. Na razie przesłania, a później przechodzimy do rzeczy. W przeciągu kilku tygodni, ok, jakaś ważna sprawa. I jeszcze przesłanie stali prawo przyciągania. Uważam, że w przeciągu kilku tygodni poczujesz się lepiej, cokolwiek.
jakby to powiedzieć, podcięło ci skrzydła i spowodowało, że masz negatywne nastawienie w stosunku do kogoś bądź jakiejś sytuacji. W ogóle trochę niezbyt pozytywnie nawet mówisz o sobie samym, sabotując się w ten sposób i sam sobie podcinając skrzydełka. Więc w przeciągu kilku tygodni Skorpion wraca moim zdaniem w pełni sił. Zresztą umówmy się, mamy wagę, za chwilę będzie wasz czas, wasz sezon, więc ja uważam, że no, po 23 października jest duża szansa, że odzyskacie moc własną, że to będzie właśnie wasz czas, tak? Więc słuchajcie, no starajcie się absolutnie skupić na tym, co dla was najlepsze i najpiękniejsze i nie mówcie o sobie negatywnie, jeśli są tutaj osoby, które mnie słuchają i same się sabotują, podcinając sobie skrzydła i ograniczając, że tak powiem, siebie takim negatywnym podejściem do spraw. Także kochani, zaczynamy, zobaczymy, co pokażą karty po kolei, co mamy w przeszłości. Sprawiedliwość, jakieś kwestie prawne. Znaczy ta kolumna w ogóle dla mnie to jest końcówka września, ok? Więc to jakby to jest karma, to jest sprawy no, urzędowe, nazwijmy to w ten sposób, rycerz buław. Powiem wam tak w ogóle, tutaj ważne jest, uważam, żeby, jakby to powiedzieć, wypośrodkować taką wielką chęć i charyzmę do działania, taką wręcz powiedziałabym pewność siebie graniczącą z butą, z braniem odpowiedzialności za tą sytuację. Okay. Ewidentnie jest jakaś kwestia wyważenia osądu, nabrania osądu własnego w stosunku do jakiejś konkretnej sytuacji w waszym życiu, która teoretycznie tutaj przychyla się i wprawia w was w ruch być może, tak? Wyciągnęliście jakiś wniosek, podjęliście jakąś decyzję, uchroniliście się przed czymś być może i trochę jakby idziecie w innym kierunku, wydaje mi się. Znaczy też nie do końca czuję, żebyście byli usatysfakcjonowani tą sytuacją. Tak? I wydaje mi się, że w przeciągu kilku tygodni, tak jak tutaj karty pokazały, ma szansę się to zmienić. Zobaczmy zatem dalej. Wyzwaniem jest uzdrowienie, naprawa. Tak? Odkrycie głębszego sensu w tym wszystkim, co robimy w życiu. Uspokojenie myśli, wyciszenie głowy, przestanie się martwić o wszystko za wszystkich. To jest dla Was na październik. Czwóreczka mieczy. Czy to nie jest spójne z tym? Ależ oczywiście, że tak. Bo tu następuje to jest taki mały eremita dla mnie, ten moment skupienia na sobie. W miejscu, które nam sprawia przyjemność, wśród ludzi czasami, bo nie musimy się wyciszać, będąc solo, umówmy się, tutaj ta karta tak mówi, tak ona jakby prezentuje nawet taką postawę, tak, odpoczynku. Ale to jest dla Was ważne, żeby po prostu zregenerować się, złapać znowu siłę jakby do życia być może.
Dobra, zanim będę doprecyzowywać tutaj dół, przejdę najpierw wszystkie kwestie. Wyzwanie, as monet. No, złapać siłę do życia, dać sobie szansę na coś, dać komuś szansę na coś, na to, żeby tworzyć piękne rzeczy, rozwijać. As monet jest najbardziej żyznym dla mnie z asów. To od Ciebie zależy, drogi Skorpionie, jak będziesz się opiekował tą szansą. To jest wyzwanie niewątpliwe. Pytanie, czy to wyzwanie związane z jakąś sytuacją życiową, czy z finansami, bo as monet to również finanse, inwestycje, dom, pieniądze, tak, jakby sprawy zawodowe. One nam się tu rysują na pozycji wyzwania, za chwilę je doprecyzujemy. Rada. No, ósemka monet. Skup się na detalu z jakiegoś powodu. Takie skupienie na detalu też, szczerze mówiąc, jakieś takie działalności bardzo kreatywne, może rękodzielnicze, może DIY-owe, są też terapeutyczne. To mi przyszło na myśl dla Was, drogie skorpiony. To może Was jakoś wspierać. Takie miejsce Wasze, gdzie po prostu zamykacie się w tym miejscu, w tym, nie wiem, warsztacie i w tej pracowni, o może w ten sposób, i po prostu z dużą cierpliwością i niezwykłą satysfakcją i z wielką troską o detal pracujecie nad czymś dla Was ważnym. I przy okazji, w moim odczuciu, wyciszacie się w czasie tej pracy. To jest rada dla Skorpiona, ale zobaczymy za chwilę, bo będę tutaj doprecyzowywać. Wynik księżyc. Księżyc, księżyc, księżyc. Może ryby w Waszym życiu <laughs> będą wynikiem tej sytuacji. Na pewno bardzo duża dawka intuicji. Ważne sny, od razu powiem. Ważne jest, żeby je zapamiętać, żeby się w nie wsłuchać. Dużo w ogóle kreatywności. Ale też księżyc mówi o, wiecie co, jakiegoś takiego rodzaju rozmarzeniu, czasami iluzorycznym, więc doprecyzujemy, zaraz zobaczymy. Okej, jaki jest październik, tak? Mamy czwóreczkę mieczy i dwie buławy, czyli na spokojnie podejmujemy decyzję, zanim zaczniemy działać. Bo wy już doszliście do wniosku, że trzeba zacząć działać, ok? Nie tylko rozmyślać, może nie tylko mówić, nie tylko, kurczę, nie wiem, trzymać to w fazie planów, ale po prostu realnie, realnie zacząć działać. I to mógł być ten wasz własny osąd, do którego doszliście albo za chwilę dojdziecie, że ja muszę zacząć działać w tej sytuacji. No i październik, podejmij decyzję. W jaki sposób chcesz to procedować? Która z opcji, którą rozważasz, sprawi ci więcej frajdy? Po co chcesz ruszyć z entuzjazmem, tak? Żeby to zrobić, potrzebujesz ciszy i spokoju. Wyciszenia ogólnie. Czyli to wyciszenie, które nam się tutaj pokazuje, to uzdrowienie może, skupienie na sobie, jest Wam potrzebne z jakiegoś powodu, żeby podjąć świadomą decyzję, taką decyzję, która później, za którą pójdą konkretne działania.
Wyzwania, as monet, trzy miecze. No właśnie. Niezadowolenie z siebie, jeśli chodzi o kwestię pracy. Za duże ambicje być może. Być może za bardzo skupiacie się na szczególe, na detalu i wstawiacie się sobie coraz wyżej poprzeczkę, co powoduje, że czujecie się rozczarowani efektem swojej pracy. Dla części z Was niezadowoleni jakiegoś rodzaju sytuacją zawodową, finansową, tak? Coś, co miało być piękne i jakby absolutnie życiodajne, rozczarowało. Rozczarowało albo doskonale wiecie, że to będzie trudne bardzo i że wymaga od Was wielkiego hartu ducha, żeby to ziścić, żeby się tym dalej opiekować. Może wymaga trudnych rozmów, takich, które być może zranią kogoś, ale jesteście też świadomi, że być może również dotkną Was. Rada. Pracuj nad tym, żeby odbudować jakąś sytuację dla siebie na bardzo solidnym fundamencie. Jeśli trzeba, zburz iluzję, pozbądź kogoś złudzeń, ale pozbądź się też sam złudzeń, tak? To jest też, słuchajcie, bardzo dobry omen de facto, ponieważ tutaj karta pokazuje, że w momencie, kiedy odetniecie się od złudzeń, wypracujecie jakieś bardzo solidne rozwiązanie. Dodatkowo jeszcze karta pokazuje, że zwrócenie uwagi na detale może pozwolić Wam, jakby to powiedzieć, odciąć się od iluzji. Tak bym to określiła. Jaki jest wynik tego czytania, moi mili? Zobaczcie, księżyc i gwiazda. Może macie z rakiem do czynienia, bo rak miał <laughs> dosłownie, przeplatały się rakowi te karty u niego w czytaniu, więc zwróćcie na to uwagę, tym bardziej, że tutaj znowu macie księżyc. No wynik to jest intuicja, to jest to wszystko, co piękne, co kreatywne. Wynik to są nowe pokłady inspiracji, wynik to jest wielki optymizm, nadzieja i właśnie naprawa sytuacji, i właśnie nabranie wiary ponownie w sytuację, i właśnie pozytywne myślenie. Czyli to wszystko, co nam się pokazało tutaj, jako pewnego rodzaju aspekt, z którym może być kłopot, że myślicie negatywnie o kimś, o czymś, o jakiejś sytuacji, może o sobie, tak? I potrzeba czasu, żeby nad tym popracować. I październik jest takim miesiącem przejściowym, bo w listopad wchodzicie pełni nadziei co do tej sytuacji bądź osoby. No dobra, sprawdźmy. Proszę bardzo, znowu zachęcam, odwiedźcie czytanie dla raka, jeśli macie do czynienia z rakiem w swoim życiu. Tak, bo tam naprawdę dużo też informacji możecie znaleźć dla siebie. Proszę bardzo, mamy gwiazdę, mamy świat i mamy szósteczkę monet. Czyli tak, sprawy finansowe, nad którymi pracujesz, które mogą być wyzwaniem dla ciebie, tak?
Potoczą się dobrze, mam nadzieję. Szóstka monet nam mówi, że nastąpi zwrot z tej energii, którą wkładasz w to, co robisz, tak? Nie trać nadziei co do tego, co chcesz stworzyć, co chcesz wykreować. Nie poddawaj się, tak? Nie myśl negatywnie, bo to niczego nie zmieni, okay? Bo już wiesz, że musisz działać konkretnie, okay? Że słowa nic nie dadzą, trzeba wziąć odpowiedzialność jakoś za sytuację, ruszyć z miejsca. Świat mówi o sukcesie. O sukcesie, za którym idą pieniądze, bądź zwrot dobrej, bardzo dobrej energii. Może zechcesz kogoś wesprzeć i tym samym odblokujesz jakiegoś rodzaju relacje. Wesprzeć energetycznie, wesprzeć radą, wesprzeć sobą, swoją obecnością, może finansowo, tak? Ale tutaj nastąpi przepływ. I ja Wam tego przepływu z całego serca życzę. Zapraszam do Vimeo, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.